Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku nieco większy kaliber. trzynastolitrowy silnik, pięćset koni, dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego, dostępnego już przy dziewięciuset obrotach na minutę. Ten czterdziestotonowy zestaw to nic innego jak Scania Super pięćset S. W kolorze zielonym, kobiety by powiedziały pistacjowym, miętowym, nieważne. W każdym bądź razie jest to narzędzie pracy zawodowca z kategorią C plus E. Będziecie Państwo tutaj ze mną oraz z Wojtkiem, który siedzi obok mnie i jest opiekunem ze strony Scanii.
Witam Państwa.
Nie boję się, gdy ciemno jest. Wojtek za rękę poprowadzi mnie dzisiaj.
Ten pojazd jest tak wyposażony, tak zabezpieczony, że tutaj już naprawdę dodatkowa pomoc nie jest potrzebna.
Czyli mamy jedną z najbezpieczniejszych wersji samochodu ciężarowego. Chyba łatwiej by było wymieniać w tym samochodzie, czego ten samochód nie ma. Bo tak naprawdę jest wyposażony we wszystko, co tylko możliwe. Wszelkie systemy bezpieczeństwa, łącznie z czujnikami martwego pola, co tutaj, Wojtek, bardzo ważna rzecz.
Czujniki martwego pola wymagane już są w większości <clears throat> miast w, na, w Europie Zachodniej.
Ja już powoli ruszę, a ty opowiadaj, dobrze?
Tak. Oraz z tego, co mi wiadomo, to na całym kontynencie Wielkiej Brytanii. Przynajmniej prawe czujniki muszą być, <clears throat> auto musi być wyposażone w prawe czujniki. Tutaj dodatkowo w naszym pojeździe, poza czujnikami, mamy też układ interwencyjny, mamy układ kierowniczy interwencyjny, gdzie jeśli coś znajduje się na prawym pasie lub lewym, pojazd dostaje impuls i koryguje nam tor jazdy. Dodam jeszcze, że skrzynie mają osiem biegów wstecznych. Maksymalna prędkość na wstecznym jest tak.
Osiem biegów wstecznych.
Genialne.
pięćdziesiąt cztery na godzinę. Wiadomo, że może nikt nie jeździ z takimi prędkościami gdzieś, ale na przykład...
Ale to jest stworzone po coś.
Tak, to jest stworzone najbardziej po to, gdzie są jakieś prace specjalistyczne, tak, na przykład typu, gdzie dostarczamy masę bitumiczną do rozsiewacza. I nieraz te auta muszą pokonać około kilometra, dwóch na biegu wstecznym. I nawet gdy on sobie będzie jechał piętnaście dwadzieścia na godzinę, to poprzez <clears throat> wyższy bieg wsteczny obroty będą bardzo niskie. Za czym idzie też, że będzie i niższe zużycie paliwa, a co za tym idzie, poprawiamy ekologię.
Super to najnowszy i kompletny układ napędowy opracowany przez inżynierów Scanii, który debiutował w ubiegłym roku. Kompletny, bo od podstaw opracowano i zbudowano sześciocylindrowy, trzynastolitrowy, jednogłowicowy silnik wysokoprężny z dwoma wałkami rozrządu, wyposażony w najnowszy system sterowania. Jednostka współpracuje z nową automatyczną skrzynią G trzydzieści trzy, dedykowaną do silników generujących powyżej dwóch i pół tysiąca niutonometrów momentu obrotowego. W tym ciągniku mamy też nowy most tylny o przełożeniu dwa pięćdziesiąt trzy przeznaczony do pracy z dużym obciążeniem. My tutaj sobie gadu gadu, krótkie dystanse pokonujemy i próbujemy, próbuję osiągnąć jakieś mniejsze zużycie, ale niestety na takich krótkich dystansach, gdzie cały czas samochód rozpędza się, to jednak to zużycie zawsze będzie większe. Natomiast no, tu mi teraz dwadzieścia sześć litrów pokazuje, co uważam, że też nie jest tragedią. E, ile tobie udało się uzyskać najmniej?
Pogo- jeśli jest dobra pogoda, czyli tak, nie ma wiatru, nie ma deszczu, to ten samochód, yy, mówimy o trasach ekspresowych, tak, gdzieś czasami kawałek krajówki, jest w stanie zużywać od dziewiętnastu i pół do dwudziestu dwóch litrów. Czyli przy tej mocy i przy tej masie, to naprawdę porównując do, nawet do naszych poprzednich silników, to jest to około dwóch do trzech litrów mniej, czyli już nawet nie jest osiem procent, tylko około dziesięć do jedenastu.
Tutaj mamy wersję taką e, dla kierowcy tak zwanego singla. Jedno łóżeczko, a zamiast tego drugiego u góry są szafki, żeby miał więcej możliwości, że tak powiem, transportowania swoich rzeczy osobistych, bo jak daleką trasę się rusza, to wiadomo, tych schowków zawsze będzie za mało.
Tak jak mówisz, no, kabina S jest dedykowana raczej do takich wyjazdów minimum tygodniowych, więc tak jak rozmawialiśmy już wcześniej, tak, tutaj to jest miejsce pracy, To jest też sypialnia, to jest miejsce wypoczynku, rekreacji, ale także służy też...
Kuchnia, ale jeszcze nie łazienka.
Tak, tak, tak. Ale to myślę, że to już w niedalekiej przyszłości będzie to też jakimś standardem. Na chwilę obecną no, najważniejsze, żeby kierowca miał poczucie komfortu, bezpieczeństwa oraz wypoczynku.
Stanowisko pracy kierowcy jest niczym w luksusowej osobówce. Kabina ma dwieście siedem centymetrów wysokości, co pozwala na swobodne poruszanie się na postoju. Wygodne fotele obszyto wentylowaną skórą, do tego pełna regulacja, więc z łatwością można przyjąć wygodną pozycję do prowadzenia. Ogólnie we wnętrzu panuje wszechobecna ergonomia. Deskę rozdzielczą wyprofilowano w taki sposób, aby kierowca z łatwością obsługiwał urządzenia pokładowe. Duże zegary obrotomierza i prędkościomierza oraz umieszczony między nimi wyświetlacz pozwalają z łatwością odczytywać wszelkie komunikaty. Ale jedną z najważniejszych funkcji kabiny ciężarówki dalekodystansowej była i będzie praktyczność. I każdy producent ciężarówek stawia sobie to, tuż po zapewnieniu komfortu, za główny cel. W S C oprócz wspomnianych trzech schowków, które zastąpiły górną leżankę, są jeszcze trzy przy nadszybiu, kolejny w desce przed pasażerem oraz w centralnej części konsoli. Mamy także wysuwany stolik oraz uchwyt na dokumenty przewozowe. Kolejne schowki są pod prawą i lewą częścią leżanki, a pod środkową znajduje się wysuwany schowek oraz lodówka. Cóż, tylko ruszać w daleką trasę.